Hej, mam na imię Karolina i w tym materiale opowiem Wam o tym, o układach równań i nierówności kwadratowych, z tym, że układy samych równań będą nam dostarczały w naszych rozwiązaniach zarówno rozwiązań takich konkretnych, czyli wypisanych dokładnych punktów, jak i graficznych, czyli będziemy wszystko przedstawiali też na układach współrzędnych, a w układach nierówności, czy w takich układach mieszanych będziemy zapisywali to tylko w formie graficznej, a jakieś obliczenia będą nam pozwalały na to, żeby jakby doprecyzować, w których punktach następują jakieś konkretne czy przecięcia, czy jakieś właśnie mijanie się wykresów. Więc może przejdźmy do przykładów. Pierwszy przykład, który przygotowałam, jest to układ równań, który zawiera funkcję liniową i funkcję kwadratową. Zresztą tak jak dwa kolejne, też mamy funkcję kwadratową i funkcję liniową i będziemy po prostu patrzyli na to, jak funkcja kwadratowa i funkcja liniowa wyglądają razem, jak zachowują się razem na jednym układzie współrzędnych. Czyli tutaj, żeby znaleźć rozwiązanie układu równań, no i zawsze w każdym układzie równań, kiedy rozwiązywaliśmy dwa równania, znajdowaliśmy konkretne punkty. Czy rozwiązaniem układu równań była jakaś para liczb, albo otrzymywaliśmy układ oznaczony, czyli właśnie ta para liczb, albo nieoznaczony, czyli było nieskończenie wiele rozwiązań. Czyli u nas na naszym jakby wykresie, czyli w rozwiązaniu graficznym, po prostu dwa wykresy by się na siebie nałożyły. No albo po prostu otrzymywaliśmy układ sprzeczny, czyli nigdzie nic się nie wydarzało i były dwa wykresy rozłączne. No więc może najpierw znajdźmy te punkty, a potem przejdziemy do narysowania tych dwóch funkcji, jednej kwadratowej, jednej liniowej w układzie współrzędnych. Czyli żeby rozwiązać takie równanie, to oczywiście tutaj będzie działała metoda podstawiania, czyli z pierwszego równania możemy sobie wyznaczyć, czy już mamy wyznaczonego y i do drugiego równania możemy podstawić, czyli otrzymujemy 2x plus 3 równa się minus x kwadrat plus 2. Przenosimy wszystko na jedną stronę, otrzymujemy równanie kwadratowe, czyli mamy x kwadrat minus 2, przepraszam, plus 2x plus 3 i minus 2 równa się 0, czyli x kwadrat plus 2x i plus 1 jest 0. No i rozwiązujemy to równanie. Nasza delta to 4 minus 4, delta jest 0, czyli rozwiązanie mamy jedno, minus b przez 2a czyli minus 1. No i dla tego znalezionego x równego minus 1 możemy znaleźć y. Wybieramy sobie jedno z tych równań teraz. Ja proponuję drugie. No i wstawiamy tam nasze znalezione minus 1, czyli y równa się minus minus 1 do kwadratu plus 2, y równa się minus 1 do kwadratu to 1, minus przed wszystkim daje nam minus 1 plus 2, czyli w sumie po prostu 1. Czyli możemy zapisać, że tutaj mamy punkt x równe minus 1, y równe 1. I to jest nasze rozwiązanie w tym przypadku. No i świetnie, znaleźliśmy jakiś konkretny punkt, w którym przecinają się te dwa wykresy. No ale jak to będzie wyglądało na układzie współrzędnych? Czyli rysujemy sobie taki pomocniczy układ współrzędnych, oznaczamy osie x, y i możemy sobie napisać, zaznaczyć kilka punktów, żeby mieć zaznaczoną skalę na tym naszym układzie współrzędnych. No i zaznaczamy punkty. Może narysujmy najpierw tą funkcję liniową, czyli 2x plus 3. Jak ona powinna wyglądać? Możemy sobie zrobić tabelkę i zaznaczyć kilka punktów. No i chyba tak zrobimy, żeby każdy widział, jak to wygląda, żeby nie zostawiać tego wszystkiego tylko w głowie, a napisać, żeby każdy mógł wszystko sobie potem porównać do swoich obliczeń, tak? No więc weźmy sobie jakieś dwa punkty. Niech to będzie punkt, a niech to będzie nasz punkt właśnie minus 1 i niech to będzie punkt 0. No więc dla minus 1 możemy sprawdzić, czy wyjdzie ta jedynka, bo to, co nam wyszło właśnie z tego równania, to jest miejsce przecięcia tych dwóch wykresów funkcji, czyli ten punkt minus 1, 1 powinien należeć zarówno do jednego wykresu, jak i do drugiego wykresu. No więc sprawdźmy. Minus 1 wstawiamy za x, czyli mamy 2 razy minus 1, czyli minus 2 plus 3 to 1, czyli wszystko się zgadza. No i dla zera mamy 2 razy 0 plus 3, zostaje trójka. No i zaznaczamy sobie. Tutaj przy minus 1 jest jedynka, czyli ten punkcik, a przy 0 jest raz, 2, 3, czyli ten punkcik. No i funkcja liniowa, wiadomo, jest po prostu linią prostą, więc możemy przeciągnąć taką kreskę. No to teraz przechodzimy do narysowania tej funkcji kwadratowej.
Zauważmy pierwszą rzecz. Przed x w najwyższej potędze, czyli przed x w kwadracie jest liczba ujemna, czyli nasz wykres będzie wykresem takim smutnym. X kwadrat jesteśmy w stanie narysować, to będą po prostu punkty, może minus x kwadrat, to będzie 0, 0, 1, minus 1, minus 1, minus 1, no i tutaj jeszcze gdzieś będzie 2 i minus 4, to mniej więcej w tym miejscu i 2 i minus 4 też w tym miejscu, ale cały wykres przesuwamy o 2 do góry, czyli o 2 na wartościach. Czyli tu z wartości 0 mamy wartość 2, z wartości minus 1 1, z wartości minus 1 znowu 1, czyli widzimy, że już się pokrywa nam w tym punkcie, w tym jednym, jedynym punkcie pokrywają się te dwa wykresy. No i jeszcze podniesiemy o 2 te punkty, które tutaj zostały na samym dole. Je narysowałam takimi trochę większymi kropkami. No i malujemy funkcję minus x kwadrat plus 2. No i zauważamy, że tutaj, mimo że one się stykają, ale one nie są w tych samych punktach. Naszym rozwiązaniem jest tylko ten punkt, który tutaj wzięłam w kółeczko. No i tutaj akurat trochę ciężko zauważyć dokładne takie rozwiązanie w naszym rozwiązaniu graficznym, ale w dwóch kolejnych przykładach będzie to o wiele ładniej wyglądało. Więc już znika nam z tablicy rozwiązanie tego pierwszego przykładu. Wykres też możemy zobaczyć go jeszcze przez ostatnią chwilę. Może zostawię ten układ współrzędnych, jeszcze nam się przyda do kolejnych rozwiązań. No i przechodzimy do kolejnego układu równań. W kolejnym układzie równań znowu mamy funkcję liniową i znowu mamy funkcję kwadratową. No i też na początku, skoro to są dwa równania, to znajdujemy punkt bądź punkty, w których te obie funkcje są sobie równe. Czyli znowu mamy wyznaczonego już y w pierwszym równaniu i w drugim, więc możemy po prostu to wszystko do siebie przyrównać. Czyli x minus 1 równa się 2x kwadrat. Wszystko na jedną stronę. Minus 2x kwadrat plus x minus 1 równa się 0. No i tu możemy przejść jeszcze do, już w tym momencie możemy policzyć deltę, z tym, że ja bardzo nie lubię, kiedy mam minus przed najwyższą potęgą, dlatego jeszcze sobie podzielę przez minus 1, otrzymuję 2x kwadrat minus x i plus 1 równe 0.
Liczymy deltę. Minus 1 do kwadratu to 1, minus 4 razy 2. Delta równa się 1, albo może sobie już obliczymy, 1 minus 8 to jest po prostu minus 7, no a to jest liczba ujemna. Skoro delta wyszła nam ujemna, to znaczy, że nie mamy rozwiązania tego równania. Zatem te dwie funkcje nigdy, przenigdy, w żadnym punkcie nie są sobie równe, czyli one nigdy się nie przecinają. No dobrze, no to to jest nasze rozwiązanie. Możemy zapisać, że tutaj po prostu mamy brak rozwiązania, czyli po prostu mamy układ sprzeczny. No ale zobaczmy, jak to będzie wyglądało na naszym rysunku. Czy to będzie się faktycznie zachowywało tak, jak stwierdziliśmy, że po prostu tutaj nie mamy żadnego rozwiązania, nie mamy żadnego punktu, czy może jednak w naszym graficznym sposobie, który jest nie tak dokładny, może wyjdzie coś innego. Tutaj poprawiłam ten układ współrzędnych. No ale dobrze, rysujemy najpierw funkcję liniową, czyli x minus 1. Możemy sobie zaznaczyć kilka punktów. Punkty x, y. Wystarczą dwa, czyli znajdźmy dla zera i dla jedynki. Dla zera mamy 0 minus 1, czyli minus 1, dla jedynki 1 minus 1, czyli 0. No to zaznaczamy te dwa punkty. X0 wartość minus 1, x1 wartość 0, czyli mamy taką funkcję liniową. I widać, że jest rosnąca, bo przy x jest liczba dodatnia, czyli funkcja powinna być rosnąca. No i rysujemy funkcję kwadratową. Funkcja kwadratowa 2x kwadrat. Możemy też sobie napisać kilka punktów, może tutaj, żeby wszystko było dokładnie widać. Weźmy punkty minus 1, 0 i 1. Czyli tak, dla minus 1 otrzymujemy, tutaj jest 2x kwadrat, czyli 2 razy minus 1 do kwadratu, czyli 2. Dla 0 0 i dla jedynki też będzie dwójka. Więc mamy tak, punkt 0, 0 nas interesuje, interesuje nas punkt minus 1, 2 i punkt 1, 2. No i rysujemy, no i faktycznie widzimy, że to, co nam wyszło z naszego rozwiązania takiego pisemnego, jest zgodne z tym, co wyszło nam z rozwiązania graficznego, czyli w żadnym punkcie te dwa wykresy się nigdzie nie spotykają, ponieważ tak, tutaj po tej stronie funkcja ciągnie się od minus nieskończoności na wartościach również, a tutaj mamy funkcję, która jest od plus nieskończoności. Z kolei tutaj, kiedy dwie ciągną się do plus nieskończoności, to jedna biegnie szybciej, a druga biegnie wolniej, więc nie ma możliwości, żeby te dwie funkcje się kiedykolwiek spotkały. Przechodzimy do trzeciego układu równań. Mamy nadzieję, że tam już będzie trochę ciekawsze rozwiązanie, że coś już zaznaczymy, jakieś konkretne punkty. No więc tak. Znowu mamy funkcję kwadratową i znowu mamy funkcję liniową. No i oczywiście znowu te dwie funkcje możemy po prostu do siebie przyrównać, bo już otrzymaliśmy to w takiej postaci, gdzie y są wyznaczone. Więc x minus 2 do kwadratu plus 1 równa się minus x plus 5. Tutaj możemy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia, czyli x kwadrat minus 4x plus 4 plus 1 za wszystkim. Przenieśmy już na drugą stronę, czyli mamy z minus x robi się plus x, z plus 5 minus 5 równa się 0. Redukujemy wyrazy podobne. X kwadrat minus 4x plus x daje nam minus 3x. 4 plus 1 i minus 5 to w sumie jest 0, czyli już nie piszemy tego wyrazu wolnego, przyrównujemy do 0. No i widzimy, że tutaj możemy sobie wyłączyć x przed nawias, zostaje nam x minus 3, przyrównujemy do 0, czyli x jest 0 albo x minus 3 jest 0, czyli x jest trójką. No to widzimy, już mamy dwa konkretne xy, więc zapewne znajdziemy jakieś dwa konkretne y. Jeden dla x równego 0 i drugi dla x równego 3. Weźmy może równanie, niech też będzie równanie kwadratowe. Y równa się 0 minus 2 do kwadratu plus 1, czyli y równa się 4 plus 1, czyli y równa się 5. Albo dla trójki mamy tak, y równa się 3 minus 2 do kwadratu plus 1, czyli 3 minus 2 to jest 1, 1 do kwadratu to 1, plus 1 to 2, czyli y równa się 2. No świetnie, to możemy teraz przejść do narysowania tych dwóch funkcji kwadratowych. Rozpoczynamy znowu od rysowania funkcji liniowej. Już wiemy, jak to wygląda w tabelkach, więc możemy sobie po prostu znaleźć te punkty na naszym wykresie od razu. No to dla x równego 0 będziemy mieli widać 0 plus 5, czyli będzie piątka. Czyli tutaj akurat mamy skalę do 4, dorysowujemy jeszcze jedną kreskę, mamy tutaj punkt 0, 5. No i świetnie, bo ten punkt się oczywiście zgadza z naszym rozwiązaniem, czyli tu mamy 0, 5, tu mamy 3, 2. No to może dla trójki już możemy też zaznaczyć punkt 3, 2, czyli raz, 2, 3 i 2 tutaj.
No i tyle punktów nam wystarczy do narysowania funkcji liniowej. Ciągniemy taką krechę i mamy naszą funkcję liniową, która nas interesowała. No i rysujemy funkcję kwadratową. Możemy zaznaczyć sobie tutaj punkt wierzchołkowy. Punkt wierzchołkowy to będzie, tutaj jest minus p, tu jest plus q, czyli po prostu 2, 1. No i znajdujemy ten punkt wierzchołkowy. 2 na x, 1 na y. No i wiemy, że zarówno ten punkt niebieski i ten punkt drugi niebieski należą do naszego wykresu, więc możemy narysować i rysujemy też w dobrą stronę, bo to jest funkcja taka uśmiechnięta, funkcja, która ma ramiona do góry. No i świetnie, i nasze rozwiązanie to jest ten jeden punkt i ten drugi punkt, dwa punkty, w których te dwa wykresy się przecięły, które znaleźliśmy sobie konkretnie z takiego pisemnego rozwiązania, z takiego rachunkowego rozwiązania tego układu równań. Przejdźmy teraz do nierówności. Mamy jedną nierówność, w której mamy dwie funkcje kwadratowe i tutaj ograniczymy się do narysowania tych dwóch funkcji kwadratowych i zobaczenia, jak to wszystko wygląda po prostu tylko w sposobie graficznym. Czyli rysujemy układ współrzędnych i zaznaczmy sobie znowu skalę, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie powinny znajdować się nasze punkty. No i musimy narysować funkcję x kwadrat minus 2. Funkcja x kwadrat, wiemy jak wygląda, to jest taka funkcja, która ma ramiona do góry i wierzchołek w punkcie 0, 0, ale jest przesunięta o 2 w dół, czyli tu będzie miała wierzchołek, a tutaj konkretne punkty. O, właśnie mniej więcej tak wygląda. No i interesują nas wszystkie wartości, które są powyżej naszej funkcji. Czyli tu od 0, 0 to będzie wszystko, przepraszam, od 0 minus 2 to będzie wszystko wyżej. Tutaj dla takiego punktu to też wszystko się zgadza, bo wartość funkcji w tym xiku jest mniejsza niż ta tutaj zaznaczona, czyli po prostu wszystko, co jest w środku naszej funkcji kwadratowej, jest rozwiązaniem tej jednej nierówności. Ale mamy układ nierówności, więc musimy narysować drugą naszą funkcję kwadratową i rozpatrzyć drugą nierówność. Minus x kwadrat plus 1. Minus x kwadrat już dzisiaj rysowaliśmy, to po prostu funkcja x kwadrat, ale taka smutna, czyli ona też ma właśnie wierzchołek w punkcie 0, 0, jest taka, ma ramiona skierowane do dołu, ale jest podniesiona o 1 do góry, czyli wierzchołek będzie tu i przecina się w takich punktach o.
Czyli te dwie funkcje przecinają się w równo odległych miejscach od osi y, ale poniżej osi x. Oczywiście dokładnie możemy powiedzieć, w których punktach, jeżeli potraktujemy te nasze nierówności jako równanie i znajdziemy właśnie te dwa punkty, ale nie to jest naszym zadaniem. Naszym zadaniem jest po prostu narysowanie i zobaczenie, czy mamy jakieś rozwiązanie takiego układu nierówności. No i dobrze, no i zaznaczmy sobie teraz, co w ogóle nas interesuje z tej nierówności. Interesują nas wartości, które są mniejsze bądź równe od tego, co narysowaliśmy, czyli wszystko poniżej. No więc teraz już trochę bardziej nabazgrzemy. Interesuje nas część wspólna. Znaleźliśmy rozwiązanie jednej nierówności, rozwiązanie drugiej, ale liczby, które spełniają zarówno jedną, jak i drugą nierówność, to po prostu ta plama, która jest zamalowana i na czerwono, i na niebiesko, czyli to będzie tutaj, bo było mniejsze bądź równe, więc kreska taka zamalowana. Tą kreskę niebieską sobie zrobimy przerywaną, bo były tylko liczby większe. No i wszystko, co jest tutaj, pomiędzy tym czerwonym, a pomiędzy tym niebieskim wykresem. No i zostało nam jeszcze znalezienie rozwiązania ostatniego układu, w którym jest i nierówność, i równanie. Czyli rysujemy już ostatni w tej lekcji układ współrzędnych. Zaznaczamy jakąś skalę, żeby mniej więcej to wszystko jakoś wyglądało. No i rysujemy te dwie funkcje. Funkcja x kwadrat i przesunięta o 4 w dół, czyli z 0 przechodzi raz, 2, 3, 4 tutaj. Tu zaznaczamy jakieś punkty. Widać, że funkcja ma ramiona skierowane do góry, więc rysujemy taką funkcję uśmiechniętą. No i rysujemy jeszcze funkcję liniową 2x, czyli taka funkcja, która przechodzi przez punkt 0, 0, ale dla jedynki przyjmuje wartość 2, a dla minus jedynki minus 2, czyli taka linia. No i zobaczmy, co się dzieje teraz. Interesuje nas to, gdzie ta funkcja liniowa jest po prostu równa, czyli interesuje nas po prostu cała ta linia. Bierzemy pod uwagę całą tą linię. Z nierówności bierzemy pod uwagę tylko te wartości, które są większe bądź równe naszej funkcji, tej niebieskiej, którą sobie tu narysowaliśmy, czyli wszystkie tutaj w środku tej funkcji.
Czy tam w środku tego wykresu. Więc co teraz będzie częścią wspólną tego równania i tej nierówności? To, co jest zarówno na tym czerwonym wykresie i w środku naszej tej powstałej tak jakby tuby z tego wykresu funkcji kwadratowej, czyli rozwiązanie to jest tylko i wyłącznie tutaj, zaczyna się, gdzie jest miejsce przecięcia funkcji liniowej z funkcją kwadratową, ciągnie się tu w środku funkcji kwadratowej, bo to, co jest w środku tej funkcji, jest naszym rozwiązaniem, spełnia nasze rozwiązanie, no ale to rozwiązanie musi być też na naszej funkcji liniowej. No i w tym miejscu, gdzie te dwie funkcje się przecinają, już się kończy i dalej ta czerwona kreska już nie jest naszym rozwiązaniem, więc tylko to coś zamalowane od jednej kropki do drugiej kropki jest naszym rozwiązaniem. No i oczywiście też, jeżeli chcemy, możemy w sposób podobny jak poprzednio przy układach równań znaleźć te dwa punkty, które sobie tutaj zaznaczyliśmy, ale jak mówiłam wcześniej, w przypadkach nierówności ograniczymy się tylko do podania rozwiązania graficznego. Mam nadzieję, że wszystko, co tłumaczyłam tutaj, wszystkie rysunki były jasne i dziękuję bardzo za uwagę.